Wałcz dwa tysiące dwudziesty trzeci, wycieczka rowerowa, ruszam. Jezioro Zamkowe w Wałczu, jedno z dwóch jezior. Nawet woda nie taka zasyfiona. Tam już widać miasto. No to ruszam. Chyba Marianowo najpierw. Właśnie cegielnię mijamy. Tutaj w prawo mamy cegielnię. Widać, że bunkry są na swoim miejscu. Bardziej nie spadły raczej. I rzut okiem z drugiej strony. Za dużo się nie zmieniło. Delikatnie może zarosło. A to słynny murek z dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy tu jedliśmy śniadanie. Trochę lat już minęło. To spadam na drogę i szukam Marianowa. A tutaj mamy S dziesięć u góry. Tak to wygląda pod spodem. Efektownie nawet. Nie powiem, że po lekkich trudach dotarłem do Marianowa, znalazłem. Wszystko zarośnięte tak, że nie mogłem niczego poznać. Tu mamy wśród zarośli wejście. Raczej nic się nie zmieniło. Najpierw pierwsze spojrzenie z samego wejścia. Jak zawsze bardzo pięknie. O, proszę. Oby. Jest. Uzbrojony. Dopcham się do środka. Pomalutku. O Jezus. Albo tu jest coraz niżej, albo ja jestem coraz bardziej sztywny. Obawiam się, że to drugie bardziej będzie. Jesteśmy. Idziemy najpierw w tą stronę. W sumie to pierwszy raz jestem w tych bunkrach ubrany na sportowo. Pozostałości po kimkolwiek. Na podłodze mokradło. Jedna wilgoć. Pozasypywane wszystko. Tutaj wyjście chyba awaryjne. Ktoś próbował kopać. O i tutaj mamy zawał. O. I nic poza tym. Mam nadzieję, że na zewnątrz nikt kurwa nie będzie moich rupieciów ruszał. Raczej tu nikogo nie ma. Tędy se wlazłem. Plecak jeszcze jest. Dobry znak. O, tu też ktoś rył. Proszę. Napisy, które przeczytać nie potrafię. Ślady cywilizacji, lejsy. Dalej. I następne pomieszczonko. Tu jeszcze jedno. Kurde, już nie pamiętam. Dawno tu nie byłem. Tyle wilgoci, że mgła jest. Ale zapadnia.
Wrzucamy tutaj gruzu. Troszkę wody. Nie wiem, czy z drugiej strony mi się uda dotrzeć. Dobra, skręcamy w tą stronę. Tu chyba jak ktoś grzebali, tutaj gruz wynosili. Zapewne. I wyjście mamy tutaj gdzieś, którego nie było. I idziemy. Tej opcji normalnie nie było. Hm. Ktoś się tak natrudził. Łańcuchy jeszcze. Tutaj też. Pamiętają dawne czasy. Kupa jakichś jeszcze instalacji i zbrojeń. Ale ktoś się napracował. Ciekawe kiedy. I niby się wchodzi do znanego obiektu, ale wystarczyło trochę więcej czasu i już czymś zaskakuje. Ale to fajnie chłodniutko. Pokoje gościnne. No nic, to się tu trzeba wyczłapać z powrotem. Oj, chyba mi się wydaje, że w tą stronę było łatwiej. Na dworzu dużo cieplej, aż buchnęło gorącem w papę. Roweru nikt nie wziął. Od tej strony zwiedzone. Teraz mały rekonesans ścieżką obok. Zobaczymy, czy dojdę dalej, czy nie. Rower może stać. Chyba. Aż kurwizna. Się czepiają krzoki. Ale masakra. Wszystko zarośnięte. Betony widać. Resztki jakiegoś kominka czy czegoś też. Gęstwina jest niesamowita. No, no i jesteśmy z drugiej strony Marianowa. O, ale mutetrów lata. Aż widać je na kamerze. Masakra. Więc tak. Tu mamy schódki w dół. Wiadomo. Tutaj pomieszczonko ładnie wysprzątane ogólnie. Aż tu wszystko odgruzowane. Ciekawe, kto tutaj się w to bawił. No to schodzimy. No i rzut oka na najdłuższy korytarz. No, ale się niesie. Jakby ktoś z drugiej strony odpowiadał. Matko. Mm, aż mgła. Tu nic nie ma w sumie, tylko prosty korytarz. Żadnych zejść w bok. Trochę się pomieszczeń na dole zachowało. No i dalej. O, to aż tyle było dostępne? Ja nie pamiętam. O! O. No tu pomieszczonko. O, i gacek sobie lata. Tam wisi. O. Mamy go. Jest kolo. No, do góry. Wow. I na tyle z Marianowem chyba. Teraz sobie gdzieś kawę wypił. Nie wiem gdzie. No to z powrotem wbijam w te krzaki. No niestety. Naprzód. O, jestem koło roweru. Parę lat ładnych minęło od ostatniego pobytu tutaj w tych wnętrzach i troszeczkę się jednak zmieniło. Trochę może mi się też wydawać, że się zmieniło po prostu przez upływ czasu. Dobra, muszę się przeorganizować do wyjazdu. Trochę po drodze deszczyk mnie zaskoczył. Lekki, bo lekki, ale pada. Więc się schowałem pod wiaduktem starym.
Miejscówka fajna, jest ciepło. Robię przerwę. Kawka już zaparzona, ale kurczę, będę musiał trochę tu posiedzieć. Bo niestety deszcz cały czas pada. Jeszcze wręcz się nasiliło. Normalnie niemożliwe, słoneczko wychodzi. Nie wiem, czy tylko na chwilę. Przekonamy się wkrótce. No to już jestem gotowy do startu. Słoneczko wyszło. Ciekawe na jak długo. Nie wiadomo, ale nic, korzystam, jadę. A teraz mały widok z góry na S dziesięć. Właśnie ją przekraczam, jadąc do Wałcza. A ja tu. Teraz jestem nad jeziorem Zamkowym. Fajna alejka jest wokół jeziora. Wzdłuż jeziora, nie wiem czy wokół. Fajnie, spokojnie. Woda zielona. A to już jeziorko Raduń. Drugie jezioro w Wałczu. Kaczuchy. Jadę dookoła jeziora Raduń. Właśnie przede mną most wiszący nad jeziorem. Fajnie to wygląda. Zaraz tam dotrę. Aż się buja. Zrobiłem sobie mały przystanek przy wiacie, przy ścieżce rowerowej dookoła jeziora Raduń. A tam daleko, o, tam gdzieś, tam jest ten most wiszący. Tam jechałem. Ale tam jechałem. Fajne miejsce. Jest naprawdę tutaj dużo miejsca do relaksu. W tych okolicach. Jak nie bunkry, to jeziora. A jak nie jeziora i bunkry, to jest Wałcz. No i koniec wyprawy. Mm-mm.